Przemek, po takich meczach uśmiech jest bardzo uzasadniony, bo Pogoń bardzo niewygodny rywal, wysoko notowany w tym roku, prawdopodobnie będzie w pierwszej czwórce po fazie zasadniczej. Azoty grają w tym sezonie jak grają, ale ostatnie mecze rzeczywiście pokazują, że zwyżka formy jest, no i dzisiaj zwycięstwo taką różnicą bramek, no to na pewno musi wywoływać uśmiech na twarzy.
No na pewno jest z czego się cieszyć, bo dzisiaj naprawdę zagraliśmy dobre zawody. Zresztą jak już zauważyłeś, jest zwyżka formy. Można powiedzieć, że w końcu Azoty grają na miarę możliwości, na miarę właśnie takiego zacięcia, zaangażowania, bo jak wiemy wszyscy mamy bardzo dobrych zawodników, no i to jak pokazuje trener Skutnik, wyciąga z nich co najlepsze.
Jeden z takich poważniejszych i bardziej znanych polityków w Polsce powiedział kiedyś, że nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Początek sezonu w wykonaniu Azotów taki, jaki był, każdy widział. Koniec zbliża się już dużymi krokami i wygląda na to, że może być naprawdę bardzo obiecujący.
No dokładnie. Zaczęliśmy na pewno nie najlepiej. Nikt się nie spodziewał, że zaczniemy tak słabo ten sezon, bo naprawdę mamy dobrą drużynę. Ale tak jak powiedziałeś, nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Mamy przed sobą jeszcze bodajże chyba 4 mecze w rundzie zasadniczej, także nie stoimy jeszcze na straconej pozycji. Tutaj nikt z nas jeszcze tutaj broni nie składa. Jest to tylko sport i walczymy do samego końca.
To jeszcze o dzisiejszym spotkaniu, Przemek. Dzisiaj wydaje się, że po raz kolejny to będzie taki banał, komunał, to jest już trywialne to, co powiem, ale obrona dzisiaj zaznaczyła się tym, że, znaczy właściwie to ona zadecydowała o tym, że jest zwycięstwo w dzisiejszym meczu, bo w obronie zagraliście naprawdę fantastycznie.
No cóż, pracujemy na treningach, staramy się jeszcze bardziej tutaj niektóre elementy poprawić, bo wiadomo, jest to tylko sport i błędy się zdarzają, ale mówię, pracujemy na treningach. No dzisiaj zresztą było widać, że z meczu na mecz ta obrona wygląda coraz lepiej. Miejmy nadzieję, że jeszcze pójdziemy do przodu i ta obrona będzie jeszcze lepiej wyglądała.
Mhm. No to o obronie powiedzieliśmy, powiedzmy jeszcze o ataku. Tutaj z Michałem Świderskim z Radia Puławy 24 zauważył Michał, że nabrałeś olbrzymiej pewności siebie, chociażby po tych występach w reprezentacji Mistrzostwa Świata i dzisiaj pokazałeś też parę fajnych akcji.
No ja przede wszystkim cieszę się, że mogę pomóc drużynie, bo to jest mój cel numer jeden. Wiadomo, wyjazd na mistrzostwa dodał mi jeszcze większej pewności siebie i mam nadzieję, że tutaj do końca sezonu będę takim, starał się być takim mocnym ogniwem dla naszego zespołu, żeby te cele, które sobie założyliśmy przed sezonem, zostały zrealizowane.
To trochę właśnie czując twoją dyspozycję, widząc twoją dyspozycję, zadrżeliśmy, jak zszedłeś utykając z parkietu, ale widzę, że chyba z nogą jest w porządku.
No tak, przy jednym rzucie tutaj upadając, podkręciłem lekko kolano, można powiedzieć, bo gdy wróciłem do obrony, poczułem tam lekkie ukucie i wolałem tutaj nie ryzykować zdrowia, bo wiadomo, sezon jeszcze się nie skończył, jest mnóstwo grania, także tutaj wszystko jest ok i jestem dobrej myśli, że na następny mecz już będę gotowy.
Piotrze, rozmawiając z Przemkiem Krajewskim, mówiłem, że po takich meczach no nie dziwię się, jak wszyscy się w Azotach uśmiechają i rzeczywiście dzisiejszy mecz, którego można się było obawiać, wyszedł znakomicie chyba, tak patrząc, ty prowadziłeś statystyki, to powiedz, co statystyki mówią, dlaczego ten mecz został dzisiaj tak wyraźnie wygrany?
No statystyki mówią, nie statystyki, no ale po meczu można stwierdzić, że no, dzisiaj drużyna zagrała bardzo dobre zawody. W obronie przede wszystkim. Można powiedzieć, że zamknęliśmy zespół ze Szczecina. Zmusiliśmy ich, jak dobrze pamiętam, do bodajże 13 rzutów niecelnych, także bramkarze mieli zdecydowanie łatwiej dzisiaj, może za wyjątkiem początku. Natomiast już później ta obrona była na tyle szczelna, że zmuszaliśmy ich do niecelnych rzutów. Do tego Bogdanow odbił też kilka trudnych piłek. No i widać było, że w tym momencie troszeczkę żeśmy zawodników ze Szczecina zniechęcili. Poza tym zafunkcjonowała doskonale kontra, szybki środek, zdobyliśmy bardzo szybko łatwe bramki, narzuciliśmy przeciwnikom bardzo wysokie tempo. Widać było już w drugiej połowie, że po prostu zawodnicy ze Szczecina tego tempa nie wytrzymali, to tempo było dla nich zabójcze.
Piotrze, jak myślisz z doświadczenia swojego trenerskiego, czy to jest dzisiejsze spotkanie wyzwoliło w zawodnikach Azotów, bo to Pogoń Szczecin, która no, ma na pieńku z Azotami, Azoty z Pogonią, czy to ona wyzwoliła takie pokłady sportowej walki, złości? Czy ta drużyna wchodzi właśnie na te właściwe tory, których od początku sezonu oczekujemy my jako kibice i wy jako trenerzy?
No myślę, że na pewno pomalutku wchodzimy na te wysokie obroty, na to wysokie C. Tu już można było powiedzieć, że ten mecz rewanżowy z Belgami już to była taka jaskółka mała, że po prostu zespół już zaczyna grać to, co należy. Później pamiętny mecz z Głogowem, no i teraz mecz ze Szczecinem. No, na pewno nasze mecze ze Szczecinem, że tak powiem, emanują jakąś taką energią dosyć solidnie. Natomiast no, chciałem przypomnieć, że w tamtym sezonie żeśmy ich przeszli w fazie play-off. Na pewno Szczecin w dzisiejszych zawodach, będąc na trzecim miejscu w tabeli, przyjechał do nas z chęcią zwycięstwa. Natomiast, no, tak jak powiedziałem wcześniej, my żeśmy zagrali doskonałe zawody i udało ich się zdominować pod każdym względem i w obronie, i w ataku, w kontrataku, w bramce, także pod każdym względem w dzisiejszym meczu byliśmy od Szczecina lepsi. No i należy się cieszyć. Myślę, że w tej chwili jest przed nami bardzo dużo grania i ten okres przepracowany w styczniu widać, że przynosi efekty. Mam nadzieję, że już tak będzie do końca sezonu.
Mhm. No dzisiaj patrzyliśmy jeszcze na skład od początku meczu w ostatnich spotkaniach wychodził Prce. Zawodnik, który no, troszkę jakby nie spełnia tych pokładanych w nich nadziei. I tak sobie myślałem, czy może warto by było takiego zawodnika wpuścić może na bardziej podmęczonego rywala. Dzisiaj Prce pojawił się w drugiej połowie. No i wcale nieźle radził sobie kilka razy w obronie. No oczywiście nie ustrzegł się w błędów, rzucił też jakieś tam bramki, więc może to jest ta właściwa droga dla tego zawodnika.
No na pewno. Nikolę próbowaliśmy już w różnych ustawieniach i w pierwszej siódemce, z reguły w pierwszej siódemce i w obronie. I próbowaliśmy grać nim tylko w ataku, oszczędzając go w obronie i odwrotnie. No dzisiaj wyszedł w drugiej połowie na podmęczonego przeciwnika. No wiadomo, że Szczecin też już gra na dobrą sprawę 8-9 ludźmi, wyszedł na tak zwanego zmęczonego przeciwnika. Kilka ładnych asyst dokoła, ładną bramkę rzucił też w kontrataku. No, na pewno myślę, że będzie jeszcze bardzo przydatny w dalszej części sezonu.